Cześć, witajcie, ja jestem Legvan, a oto przed wami highlightsy z misji, jaką rozgrywałem z moim kolegą Lemurem w grze Men of War.
Quickly! The Germans are mounting the attack. Our reserve troops are now under your command. You can call them from town when necessary.
Co to za gra, możecie zapytać? Jest to gra wydana przez, zaraz zobaczymy, u nas przez Cenegę, wyprodukowana przez studio Bestway i jest to kontynuacja takich tytułów jak dobrze mi znany Soldiers, Ludzie Honoru, czy coś, czego dowiedziałem się dopiero teraz, czytając o tej grze w internecie.
The Germans have begun artillery preparation fire. Take cover!
Jej poprzedniczką była też Faces of War, Oblicza Wojny.
You get our special position. Will be in that direction.
Nie spotkałem się w ogóle z tym tytułem, ale o nim nie będziemy dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj porozmawiamy o Men of War. Cóż to za gra? Gra jest wydana przez ukraińskie studio i dobrze widać w tej grze, że bardzo, ale to bardzo promuje ona <laughs> Rosjan.
Hit enemy armor with direct fire. The enemy use your ammunition wisely.
Rosjanie, ogólnie Sowieci to jest tutaj najbardziej niezbalansowana frakcja, bo możemy grać jeszcze Niemcami, Brytyjczykami i Stanami Zjednoczonymi. Gra została wydana w 2008 roku i szczerze powiedziawszy przyjęła się dość dobrze, ponieważ na Metacritic ma ona Metascore 80, przez usersów 7,9 na 10, 80 na 100 oczywiście.
Another one.
I na Game Rankings ma 79%. Jej mocnymi stronami jest na przykład silnik graficzny, ponieważ tutaj wszystko, całe otoczenie jest malowane i później przetwarzane na grafikę trójwymiarową. To jest bardzo, ale to bardzo mocna strona tej gry.
Another one is.
Niestety krytykowano ją za wysoki poziom trudności i szczerze powiedziawszy nie wiem, czy to jest słaba strona tej gry, ponieważ wysoki poziom trudności może być wadą dla casualowców, ale ja się za casualowca nie uważam. Co można powiedzieć o tej grze? Jest to gra strategiczno-taktyczna. Czym różni się od takich zwykłych RTS-ów?
Germans have closed the road.
Nie ma w niej elementu budowania bazy, nie ma w niej elementu kupowania jednostek, czy szkolenia, czy zdobywania surowców.
Now we can't use the vehicle to bring reinforcements.
Jest za to mechanizm, jak to powiedzieć ładnie, mechanizm wzywania posiłków, gdzie dodatkowe jednostki wychodzą zza krawędzi mapy i robi się to za punkty, które same się w czasie meczu uzupełniają, ale to dotyczy tylko niektórych misji i gier multiplayer. Zgubiłem wątek, poczekajcie, zaraz się nastawię.
Tanks on the right flank!
Czyp, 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 brakuje mi wysokich tonów już.
The enemy is trying to break through at the center.
Dobrze.
Fight to the end.
Co jest cudownego w Men of War? To, że mamy do dyspozycji ponad 50 typów jednostek w tych czterech frakcjach.
Single step back.
Każda jednostka czymś się od siebie różni. Mamy do dyspozycji piechotę, pojazdy, pojazdy opancerzone, czołgi, artylerię, moździerze, wszystko.
Germans have approached the road. Now we can't use the vehicle to bring reinforcements.
Wszystko, czego możecie sobie zażyć, no oprócz jednostek latających. Są nawet jednostki pływające, są duże łodzie, są statki, są małe łodzie z jakimiś karabinkami ustawionymi. Nie ma niestety samolotów, ponieważ no to jest gra strategiczna z widokiem izometrycznym, więc sterowanie samolotem byłoby tutaj trudne, byłoby tricky.
Germans have approached the road.
Z tego co wiem, to w którymś Command and Conquer można sterować samolotami, ale ta gra jest w dużo większej skali, można dużo dalej oddalić kamerę.
Now we can't use the vehicle to bring reinforcements.
W Men of War sterujemy nie aż tak dużymi siłami, ale za to bardzo ciekawym mechanizmem, jaki zastosowano w tej grze, jest możliwość sterowania grupami jednostek i ukrywania się tymi jednostkami za przeszkodami. Jest to jedna z pierwszych gier, która zastosowała ten mechanizm.
Focus on the left flank. Breaking through.
Później był na przykład jeszcze Warhammer 40k 2, gdzie jednostki też mogą się chować za przeszkodami.
Germans have approached the road. Now we can't use the vehicle to bring reinforcements.
Z tego co wiem, nie grałem, grałem w jedynkę. Dużo grałem w jedynkę, bardzo lubię jedynkę. I szczerze powiedziawszy, w Men of War naprawdę trzeba by zagrać, żeby zrozumieć, jakie jest piękno tej gry. Kolejnym, co mogę powiedzieć o tej grze, co jest cudowne, jest możliwość bezpośredniego sterowania jednostkami, więc gra strategiczna, taka typowo strategiczna, gdzie zaznaczamy grupę jednostek, każemy im iść w dane miejsce, zmienia się w jednym momencie za pomocą przytrzymania kontrola, zmienia się w grę typu Commandos.
The last reserve tank. We must break through the enemy lines and destroy their guns.
Tak? Czyli bierzemy jedną jednostkę, czy to piechura, czy to czołg, czy to działko i sterujemy nią bezpośrednio. Możemy nią celować, obracać się, kłaść się, wstawać.
Panzers on the left flank.
Każda jednostka ma swój ekwipunek, każda jednostka ma swoje umiejętności. Więc jeżeli kupimy na przykład sobie czołgistę i weźmiemy mu ciężki karabin maszynowy, to on nie będzie się tak dobrze posługiwał tym ciężkim karabinem jak człowiek, który został do tego wyszkolony, chociaż czy mówiąc o armii rosyjskiej można powiedzieć, że ktokolwiek był wyszkolony, ale jest to bardzo wielopoziomowa gra.
June 1942, on the southern wing of the 13th Front, the enemy conducted artillery support of this operation.
Czołgi, statystyki czołgów opisywane są w sposób następujący. Jest grubość pancerza, jak to się nazywa, kaliber działa, ale to nie wszystko, bo mogłoby się wydawać, że to wystarczy przecież. Nie, są podane
Tanks, the insurgent ships
spady, kąty. Och, Jezu, jakie gestykuluję przy tym mówieniu.
dozens of bombers.
kąty nachylenia do pozycji wertykalnej pancerza, więc można sobie zobaczyć, im bardziej nachylony pancerz, tym większa szansa, że pocisk odbije się. I to nie tylko, że o, pancerz jest nachylony pod kątem 45 stopni, ale gdzie? Który pancerz? Nie, jest podany każdy, jest podany każdy bok. To jest tak złożona gra i tak godna polecenia, że postanowiłem nagrać to nagranie i teraz wyszło mi takie och, takie wywyższające tą grę ponad piedestał, ale naprawdę chyba wypadałoby mi już kończyć, bo już się rozkręciłem, bo... Więc pozostaje mi tylko powiedzieć wam, trzymajcie się ciepło. I na górze macie guziczek subskrybuj, na dole macie guziczek łapek tamtych kciuków w górę albo kciuków w dół. One są zawsze godne polecenia. To mówiłem ja, Legvan. W tle leciał gameplay. Był ze mną Lemur. Trzymajcie się ciepło. I cześć.